Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie 100 saszetek z kolekcji Road to UEFA Euro 2020. Mam tutaj 10 takich kupek porobionych po 10 saszetek i zobaczymy, ile wpadnie nam kart rar i takich tych rzadszych jak Boateng czy Mitroglou, bo było kilka kart, które rzadziej wpadały. Niektórzy otwierali tysiące saszetek i wpadały jedne, może dwie sztuki tych właśnie rzadszych zawodników. I zobaczymy dzisiaj, jak to będzie wyglądać u mnie na odcinku 100 saszetek. Tylko karty specjalne będę prezentował, bo wiadomo, troszeczkę czasu to będzie trwać. Więc tutaj tylko wyciągamy specjalne. Mamy Ampadu, Rising Star. Tam z tych fansów też było kilka takich kart, które nie wpadały za często. Depay, Game Changer. Napiszcie w komentarzach, jak tam u Was sytuacja z tą kolekcją. Czy macie już zebraną Lloris Goldstopper? Czy może jeszcze zbieracie Arajuuri? To jest fans favorite. Brekalo Rising Star. Multiple, czyli tutaj mamy Szwedów. Rakitic, Key Player. Tutaj mamy Game Changery, więc sobie wszystko będziemy osobno odkładać. Tam z tych Nations League, z tych plastików, to też było kilka takich kart rzadszych. Anglia, czwórka. W sumie ten zespół rzadziej wpadał. Tak samo jak ten puchar i to logo. Insigne, fans favorite.
No i dziesiąta saszetka. Lichtsteiner Fans Favorite. Czyli tutaj chyba z tych rzadszych to Rakitic i Lloris. No i Anglia z Nations League. Lecimy dalej. Delaney. Też rzadki insert. Key player. Tutaj mamy key playerów. Forest, Game Changer. I jeszcze brakują Defensive Rock, Rarki. Mamy Defensive Rock, Skriniar, Verratti, Key Player. Później pod filmem możecie w komentarzach napisać, która karta waszym zdaniem jest najrzadsza z tych, co trafiłem. Torosidis, Fans Favorite. Tierney, Rising Star. No i mamy pierwszą rarkę. Topmaster Varane. Ciekawe, ile wpadnie rarek na 100 saszetek. Jankto, Key Player. Andre Silva, Game Changer. Też nie jest to taki popularny Game Changer, więc fajnie, że wpadł. Turek Tosun też jest rzadki. Lloris po raz drugi wpadł, Goalstopper. Witsel jest rzadszy, Schick jest rzadszy. Key Player Brady. No i tutaj mamy kolejną dziesiątkę otworzoną saszetek. No i mamy ten puchar, dość rzadki. Sommer, goalstopper. Strootman, fans favorite.
Elyounoussi Fans. Stanciu Fans. Insigne Fans już wpadł wcześniej też. I mamy drugą rarkę. Cristiano Ronaldo. No, jestem ciekaw, którą kartę uznacie za najrzadszą z tych, które mi wpadną. Vokes Fans. Blind Fans. No i zaczynamy czwartą dziesiątkę. 30 saszetek już otworzonych. Royce Fans. Multiple Dania. Fortunis Key Player. Wszystko odwrócone. Inny układ tym razem był. Davis Fans Favorite. Patrzcie, trzecia rarka Invincible. Więc tutaj naprawdę z tymi rarkami to jest dość duża trafialność w przeciwieństwie do obecnej kolekcji z FIFA. Barella Rising. I popatrzcie, tylko jeden defensive, a trzy rarki. De Jong Rising Star. I to są normalne saszetki, a nie premium, bo w premium to w każdej była rarka. Game Changer Bernardeschi. Tutaj mamy Game Changery. De Gea Goalstopper. No i 40. saszetka pyknie nam w tym momencie. Matuidi Fans Favorite.
I znowu Skriniar. On akurat często wpadał. Ten Defensive Rock. Gruzja, 15. Też za często ta karta nie wpadała. Tutaj coś taka dość gruba saszetka. Nie wiem, czy jest więcej, czy może jakiś insert jest. Nie. Fellaini, fans favorite. Dzutsak, fansik. Holandia, jedynka, też dość rzadki Nations League. Manolas, 310, defensive. Chyba obok Boatenga ten najrzadszy defensive. Tierney, Rising Star. Torosidis, fansik. Szkocja, multiple. I 50 saszetka. King, Joshua King, Game Changer. Tak więc, moi drodzy, w 50 saszetkach trafiliśmy 3 rarki. I lecimy teraz dalej. Griezmann, Game Changer. Berge, Rising Star. Fellaini, Fansik. Odowda, Rising Star. Jadon Sancho, Rising.
I mamy rarkę czwartą, Busquets Expert. Więc jak widzicie, moi drodzy, te rarki to naprawdę fajnie wpadają w tej kolekcji. Gorzej z tymi kartami specjalnymi. Insigne to już trzeci raz wpada dzisiaj. Czasowo mamy ponad 12 minut, więc naprawdę fajnie to idzie. Multiple Bośnia i Hercegowina. I rarka piąta, Thomas Miller. Co się dzieje, moi drodzy? I rzadki Delaney, key player. Chyba go wcześniej też trafiłem, nie? Tak. Dwa razy Delaney wpadł. No i zaczynamy siódmą dziesiątkę. Isco Key Player. Ponownie Isco. Przypadek. Dwie saszetki obok siebie z tym samym zawodnikiem, z tą samą kartą. Co mamy tutaj? Skrtel, Fansik. Luis, Rising Star. De Ligt, Rising. Verratti, Key Player. Arajuuri, Fansik. Seferowicz, Game Changer. Szwecja, Multiple. I 70. saszetka Elyounoussi, Fansik. Więc mamy na razie 5 rarek. Ukraina. Schmeichel, goalstopper.
Berge, Rising Star. Jonny Evans, Defensive Rock. Wow, jest rarka. Cristiano Ronaldo, no coś niesamowitego. Czyli praktycznie pomału będzie tak, że co 10 saszetek jest rarka. Granqvist, Fansik. Jeszcze 4 brakują i będzie, tak jak mówię, Hummels, fans favorite. Norwegia. Szkocja. No i 80. saszetka w tym momencie jest otwierana. Portugalia. 20 saszetek przed nami. Czy wpadną jeszcze jakieś rarki? Umtiti, Defensive Rock. Glik, Fans Favorite. Ukraina. Skrtel, Fansik. Jordi Alba, również fans. Hernandez, fans. Lloris, goalstopper. Portugalia. Znowu rarka. Varane. Siódma rarka. Kier, fans. No i 10 saszetek zostało ostatnich. 18 minut za nami. Manea, Rising.
Sapunaru Fans. Salaj Rising. Ponownie Sapunaru Fansik. Patrzcie, ósma rarka. Varane. Matuidi Fans. De Jong Rising Star. I trzy ostatnie saszetki nam zostały. Jeżeli chodzi o te rzadkie inserty, to na razie cisza. Rising Star. Natomiast rarki, jak sami widzicie, wpadają tak, jakby to były karty bazowe. I Delaney. Trzeci raz. Key player to jest. No i ostatnia saszetka. To jeszcze na sam koniec nam wpadnie. Jest puchar, jest multiple. Tak więc, moi kochani, praktycznie co 12 saszetek wpada rarka. 3 razy Varane, 2 razy Ronaldo, Invincible, Busquets i Miller. Możecie się wypowiadać pod filmem w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji. 100 saszetek otworzonych, 8 rarek wpadło. Jeżeli chodzi o Defensive Rock, 5 tylko. Tutaj Manolas z tych rzadszych. Jeżeli chodzi o key playery, to w sumie Delaney, a mi akurat 3 razy wpadł. Rakitic też jest dość rzadki. Natomiast z Game Changerów to na pewno Andre Silva. Goalstopery Schmeichel, no i może De Gea. Teraz z kart Nations League. Dość dużo tego powpadało. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. No, praktycznie co 6, 7 saszetek padło multiple.
Risingi to wiadomo bardzo często, a fansy to już w ogóle najwięcej jest fansów. Tak więc, moi kochani, tak to wygląda. 100 saszetek otworzonych. Jeżeli chodzi o te najrzadsze inserty, Boateng, Tosun, Mitroglou, no niestety nie widać ich, ani Witsela. Tak więc tak to prezentuje się. Czekam na Wasze opinie i komentarze. Dzięki za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!